Witam w ostatnim odcinku. Jestem już na dachu bloku C. Muszę dorwać pułkownika, który mnie wyrolował. Na razie widzę, że helikopter stoi, a więc White jeszcze nie odleciał. Zobaczę, co tu mają. To wszystko na pewno się przyda. Świetnie, jest warsztat. Apteczki na pewno się przydadzą. Na razie cisza przed burzą. Nic tu nie ma. Nie bardzo wiem, po co są te ładunki. O, coś tam jest.
Can't hurt to take a look.
Wow, ile amunicji. To jestem zabezpieczony. Na razie wezmę sobie granaty. Tu jest drugi składzik. Pięknie. To mi niepotrzebne. Jakiś pajac już wylazł.
Cholera, za daleko, muszę podejść bliżej.
Exterminate him.
You're mine, asshole.
Dobra, pierwszy zabity. Drugi też. Pewnie będzie ich więcej. Na razie nikogo więcej nie widzę.
You're too late.
Jesteś za późno. Odlatuję za milę, a ty tu ugrzęźniesz bez szans na ratunek.
Emily and I are flying out of here, and you'll stay behind with no bloody chance of escape.
To się jeszcze okaże. Wyjątkowo paskudna gnida. Będę musiał dostać się na dach. Facet jeszcze nie odlatuje, bo pewnie chce się upewnić, że zginąłem. Muszę się wzmocnić. Stąd go nie trafię. Dalej jest za daleko, muszę się tam dostać. Cholera, ale obrywam. To ten pajac strzela. Muszę się schować. Gościu ma cela i niezłą giwerę, pewnie z jakichś służb specjalnych.
Widzę go. Cholera, zwiał. Ha, jest.
Back the fuck off!
Myślisz, że możesz mnie powstrzymać? Cały czas byłem krok przed tobą. O ja pieprzę, ma gościu niezłą obstawę. Nie będzie łatwo się do niego dostać. Gdzie się schowali? Tam jest jeden. Wyeliminowany. Jest jeszcze jeden. Cholera, cały czas nawalałem pałką, a teraz mam kłopoty z bronią. Odzwyczaiłem się od strzelania.
I'm putting you down!
Załatwiony. Jest jeszcze jeden.
No dobra, ekipa sprzątnięta. Idę uzupełnić sobie amunicję. Tam jeszcze jacyś są. Okazuje się, że wszystkich nie rozwaliłem. Nie pokonasz mnie. Mam jeszcze asa w rękawie. Ciekawe co? Co on tam wysadza? Mówi pułkownik Ryder White. Wykonać rozkaz numer sześćdziesiąt sześć. Powtarzam, wykonać rozkaz numer sześćdziesiąt sześć.
Maybe you should back the fuck off.
Zdążyłem w ostatniej chwili. Wszystkie żywe istoty na wyspie zostaną wkrótce zniszczone. Zginie każde żywe stworzenie. To selekcja naturalna, a was natura nie uznała za godnych przeżycia. Jak to mówią, ogień zwalczaj ogniem. Niezły psychopata, tym bardziej muszę go dorwać. Może dla odmiany wezmę strzelbę. Kurde, zombiaki, skąd one się biorą? Spierdzielam do budki. Won mi stąd, gnoje pieprzone. Idę do warsztatu.
Nie bardzo wiem, jak mam do niego się dostać. Ledwo zbliżę się do budynku, to od razu wypada horda zombiaków. Sprawdzę, jakie mam zapasy. Że mam go zabić, to wiem. Mogliby napisać jeszcze jak. Dobra, lecę. Kurde, nie mogę wejść. Niestety, przeszkadzają mi te płonące drzwi.
Do that again?
Jak to jest, że on może, a ja nie? Chyba tędy będę mógł wejść na dach. Dokładnie, są schody. Spieprzać. Co pan próbował zrobić,
What are you trying to do, Colonel?
I don't have to explain myself to you.
pułkowniku? Nie muszę ci się tłumaczyć.
Look, your wife is gone.
Twojej żony już nie ma, spójrz na nią, ona już nie wróci, ale nas jeszcze można uratować.
Look at her. She ain't coming back. But you can still save Take one more step and you're dead.
Jeszcze kroki, będziecie martwi.
I have the cure, all right?
Mam tu lekarstwo.
Doctors in Sydney will make more.
Lekarze w Sydney zrobią więcej, wyślemy śmigłowce,
We'll send helicopters. We'll save everyone.
With a nuclear bomb?
uratujemy wszystkich. Bombą jądrową, Kevin powiedział nam o planie, zabijesz wszystkich.
Kevin told us the plan. You're gonna kill everyone.
Maybe I should start with you.
Może powinienem zacząć od was. Nie mam wyboru, rozumiecie?
I have no choice here, right?
Wirus zagraża całemu cholernemu światu.
This virus threatens the entire bloody world.
Bano jest tak czy inaczej stracone.
Banoi is lost either way.
It's easy to kill millions of faceless nobodies, isn't it?
Łatwo jest zabić miliony anonimowych istnień.
Stay back!
Ani kroku dalej.
They hardly seem human.
Ledwie przypominają ludzi.
Stop!
Stój.
But killing someone you love, it's not so easy, is it?
Ale zabicie ukochanej osoby to już nie takie łatwe, prawda?
Son of a bitch! Shit!
O ja pierdzielę, kolejny mutant. Ten będzie najgorszy z nich. Nawet nie mam czasu pozbierać amunicji. Ten gościu mnie zaraz załatwi. Muszę zmienić sobie broń. Tylko na jaką? Polecę po amunicję do karabinu. Chrzanić to, wezmę ulubioną pałkę, dla mnie jest ona najlepsza. Jeszcze inne pające się tu szlajają. Kurde, niełatwo go wykołować. Spieprzaj.
Co za rąbnięty pajac. O kurna. Spieprzam. Gin w końcu, ty gnoju. Chyba padł.
He was right about one thing.
Miał rację co do jednego, Banoi jest stracone, jak nie on, to ktoś inny wkrótce spuści na nas bombę, im szybciej stąd uciekniemy, tym lepiej.
Banoi is lost. If not him, then someone else will soon send a nuke with our name on it. The quicker we leave, the better.
Nareszcie spadam z tej pieprzonej wyspy.
Come on!
Dalej.
According to officials, Banoi is still under quarantine.
Zgodnie z oficjalnymi doniesieniami wyspa Banoi jest nadal objęta kwarantanną.
The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security prisons in the world.
Jak na ironię ten popularny cel wycieczek turystycznych, cieszący się zainteresowaniem zarówno wśród gwiazd, jak i bogatych turystów, był niegdyś kolonią karną. Na wyspie nadal znajduje się jedno z najbardziej strzeżonych na świecie więzień o maksymalnym rygorze.
It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Charon, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda to the Yakuza.
Przebywa w nim wielu niebezpiecznych przestępców i terrorystów, w tym Charon, okryty złą sławą hakier najemnik, który pracował dla wszystkich, od Al-Kaidy po Jakuzę.
Meanwhile, news of the lethal virus on the island has caused a worldwide panic. Some have claimed that the virus is only the first wave of a massive international terrorist attack, and that the intentions are global.
Tymczasem wiadomość o zabójczym wirusie na wyspie wywołała panikę na skalę światową. Niektórzy twierdzą, że wirus jest jedynie pierwszym z wielu międzynarodowych ataków terrorystycznych na globalną skalę.
Bernard Green, spokesman for the Australian Defence Force, denies the claims.
Bernard Green, rzecznik prasowy australijskich sił zbrojnych, zaprzecza tym pogłoskom.
There is no basis for these ridiculous rumors. The entire island is under military quarantine, and a maximum security prison is
Nie ma podstaw, by wierzyć tym niedorzecznym plotkom.
Cała wyspa została poddana wojskowej kwarantannie, a więzienie jest doskonale chronione. Haker, tak jak wszyscy więzieni tam terroryści, pozostaną w więzieniu. Pomoc humanitarna jest już w drodze i zapewniam, że ten wirus, jeżeli z tym tak naprawdę mamy do czynienia, nie opuści wyspy. Cały świat przygląda się z niepokojem wydarzeniom na Banoi. W chwili obecnej wszystkie loty przychodzące i wychodzące na wyspie zostały odwołane. Nie mogę uwierzyć, że się nam udał. Z cholerną radością wrócę do moich dawnych problemów pod warunkiem, że świat wróci do normy. Nic już nie wróci do normy. Nigdy. Zaufaj mi. Dzięki za wspólne oglądanie. Do zobaczenia w kolejnej serii. Cześć.
<laughs> You ain't scared. Yet. Things that go bump in the night. Me. Sam B. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead, running like a track meet. Scared of nobody, what your motherfuckers want. Believe me when I tell 'em I'm a boogeyman beast. Leave 'em slashed from their head to their feet. Pin pricks to the chest of a bitch well fed, cooking meat, cannibal trying to eat. Uh, I got a zombie army, and you can't harm me. Yeah, who do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B to Papa Shango, I'm bearing some eighty. Handful of fingertips, toss 'em up like confetti. Stable of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a zombie, I put a stake in your head. Look, you want ghouls, I got fucking platoons. Maybe everybody dies, I'ma see your ass real soon. Crack bones to the marrow, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck with. Sam I got a zombie army, and you can't harm me. Yeah, who do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Cut your head off, you leave your motherfuckers dead. I got a zombie army, and you can't harm me. Uh, Who do you voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without warning.
Do you voodoo, bitch? Sam B got that thing that go bump in the night. Do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Do you voodoo, bitch?